But why direct it at the elevator boy when in fact the problem's with her husband?
Ale dlaczego zaatakowała windziarza, skoro winny jest jej mąż?
Or maybe she's just had it with men in general.
Może ma problem z mężczyznami?
We don't have time to answer all these questions.
Nie czas na zgadywanki. Pójdę tam z ochotnikiem.
I'll go in. I need one volunteer.
I'll go.
Or maybe I should go.
Idę z tobą. Może ja powinnam iść.
Another woman may be less threatening.
Kobieta to mniejsze zagrożenie.
Or more threatening.
Albo większe.
Remember, one of the underlying causes may be Mister Vega's penchant for other women.
Podstawą jej zachowania mogą być zdrady męża.
I'll take Lindsay. Let's go.
Biorę Lindsay. Idziemy.
Done the best we can to make sure everything in the room stays contained.
Zrobiliśmy wszystko, żeby zabezpieczyć mieszkanie.
We've reinforced all the walls.
Wzmocniliśmy drzwi.
You sure you don't want to go in there with protective gear?
Idziecie bez ochrony? Czujniki nie pokazują obecności toksyn.
Environmental readings show there are no hazardous toxins in the air.
The suits might upset or frighten Missus Vega.
Kombinezony mogą ją zirytować, a tego nie chcemy.
And that's the last thing we want to do.
This is the last resort.
Środek ostateczny.
There's enough tranquilizer in there to knock out an elephant.
Powali nawet słonia.
How about a possessed elephant?
Albo opętanego słonia.
Remember, the objective is to retrieve Mister Vega.
Naszym celem jest zabrać pana Wegę.
We don't want to get into any confrontation.
Nie chcemy konfrontacji.
And whatever you do, don't let her out.
Obojętne, co się będzie działo, nie wypuść jej.
Don't worry.
Right, now approach with caution.
Bądźcie ostrożni i łagodni.
Completely non-threatening.
Wynoście się!
So much for avoiding confrontation.
Tyle z unikania konfrontacji.
You're one of his whores, aren't
Jesteś jedną z jego dziwek?
And speak calmly.
Mów prawdę.
Tell the truth.
My name is Lindsay Donner.
Nazywam się Lindsay Donner, pracuję dla O S I R.
I'm with the Office of Scientific Investigation and Research.
Jesteśmy tu, żeby ci pomóc.
We're here to help you. We don't want to hurt you.
Nie chcemy cię skrzywdzić. Kłamliwa dziwka! Zablokowały się.
Connor!
you? You want my husband.
Chcesz mojego męża?
We want to help him.
Chcemy mu pomóc.
He's dying.
He deserves to die slowly and painfully before he goes to hell.
Umiera. Zasłużył na powolną i bolesną śmierć.
And until he does, he is all mine.
Do tego czasu jest tylko mój. Cholera. Otwórz się.
Lindsay! What's going on in there?
Co tam się dzieje?
Connor, talk to me!
Powiedz coś, Connor.
Co się dzieje?
Let's get out of here before she comes round.
Uciekajmy, zanim się obudzi.
Okay, get him down the mobile lab.
Weźcie go do laboratorium. Zostawimy ją tam?
You just gonna leave her in there? Until we know more, I don't want anyone near her.
Niech tam nikt nie wchodzi.
Let's go. Case log update.
Uaktualnienie.
We've yet to determine the nature of Olivia Vega's incredible abilities, although a first-hand encounter has confirmed the immediate danger of the situation.
Musimy ustalić pochodzenie niesamowitych zdolności Oliwii Vega, chociaż bezpośredni kontakt potwierdził wysokie zagrożenie z jej strony.
Doctor Davison is with Mister Vega right now.
Doktor Davison jest przy panu Vega.
He's lost a lot of blood, needed quite a few stitches.
Stracił dużo krwi, założono mu kilka szwów i ma złamane dwa żebra.
Vega has two broken ribs, but it looks like he's gonna make it.
In the meantime, I have something interesting to show you.
Mam tu coś interesującego.
The security tapes are maintained for two months.
Ochrona przechowuje taśmy przez dwa miesiące.
I've been going through as many as I can.
Przejrzałem tyle, ile się dało.
What have you found?
Co znalazłeś?
There's no sound on any of these, but I would hazard a guess that our elevator man, Ken Dodd, has a sizable crush on Missus Vega.
Nie ma na nich dźwięku, ale zaryzykuję tezę, że windziarz Ken Dodd jest zadurzony w pani Vega.
Watch him.
Popatrzcie.
Anton, Missus Vega is an attractive woman.
Pani Vega to atrakcyjna kobieta, kiedy nie wyje i nie strzela piorunami z palców.
When she's not roaring and shooting fireballs out of her fingertips.
According to the tapes, there's several other equally, if not more attractive women in the building, but uh, Ken pays them absolutely no attention.
Na taśmach widać, że w budynku mieszka wiele innych atrakcyjnych kobiet, ale Ken się nimi nie interesuje.
Do you think Ken is somehow responsible for what's happened?
Myślisz, że on to wszystko wywołał?
I'm just saying that the fact that he wants to point the finger so strongly at Mister Vega makes me very suspicious.
Fakt, że zwala całą winę na pana Vega, wywołuje u mnie podejrzenia.
If it's P K power we're talking about, then it's possible this could be emanating from someone besides Missus Vega.
Skoro mówimy o siłach psychokinetycznych, nie muszą pochodzić od pani Vega.
Okay, all right.
No dobrze, przyznaję.
I admit it.
Ja to zrobiłem.
I did it. I did it.
Ale popatrzcie na mnie.
Look at me. What other chance did I have?
Miałem inne wyjście?
What did you do, Ken?
Co zrobiłeś?
I thought it was all in my head.
Myślałem, że tylko to sobie wymyśliłem.
All up here.
Może to faktycznie ja.
Couldn't have been me. There's gotta be a way of reversing it.
Trzeba to jakoś odwrócić.
I never meant for this to happen.
Nie chciałem, żeby to się stało.
I can't believe it worked.
Nie mogę uwierzyć, że zadziałało, bo nic, co robię, nie działa.
Nothing I do ever works. Of course, it didn't really work, Ken, you idiot.
Nawet teraz wyszło jak wyszło.
Look how it all turned out. God, are you gonna arrest me?
Aresztujecie mnie?
We're not the police, Mister Dodd.
Nie jesteśmy z policji.
But is what I did illegal?
Czy to, co zrobiłem, jest zakazane?
Let me get this straight. You think you put a spell on Missus Vega?
Zapytam bez ogródek. Rzuciłeś na panią Vega czar?
Yes.
Tak.
That's why you're here, isn't it?
Dlatego tu jesteście?
Well, what exactly did you want to happen?
Czego chciałeś?
I wished could be mine.
Żeby Oliwia była moja.
I knew Mister Vega had to be taken out of the picture somehow, but I never imagined it would be like this.
Wiedziałem, że trzeba się jakoś pozbyć pana Vegi, ale nie sądziłem, że sprawy zajdą tak daleko.
Well, the effects of the sedative have worn off.
Środki przestały działać i jest zdenerwowana.
As you can hear, she's just a little annoyed right now.
The tranquilizer worked, so we know that whatever is in control is ultimately limited by Missus Vega's physical state.
Ale działały. To, co ją kontroluje, nie ma pełnej władzy nad jej ciałem.
Yeah, but that doesn't help Missus Vega.
To jej nie pomaga.
I thought the object at this point was to try and save her.
Myślałem, że mamy ją uratować.
It is. Well, I don't know how long we can contain her in there.
Owszem, nie wiem, jak długo ją tam utrzymamy.
I mean, she's threatening to blow up the entire building if we don't give her her husband back.
Grozi, że jeśli nie oddamy jej męża, wysadzi budynek w powietrze.
I don't think she's bluffing.
Chyba nie blefuje.
Can we introduce another sedative through the apartment ventilation?
Można wpuścić środek uspokajający przez wentylację?
Sure. Let's see if that does any good. We need a little more time.
Zobaczmy, czy to pomoże.
How
Co u Dodda? Anton przeprowadził na nim testy zdolności psychokinetycznych.
Anton's been running him through a series of experiments to test his P K abilities. The spells and methods of mind control he says he used were nothing more than dime store New Age mysticism.
Metody kontrolowania umysłu, które ponoć stosował, to nic innego jak mistyka New Age.
He might as well have said abracadabra.
Mógłby też powiedzieć abracadabra.
There's no way he could be behind this.
Anton mówi, że ma oznaki halucynacji paranoidalnych.
He's exhibiting all the signs of paranoid delusion.
Let's see if Mister Vega's up to a talk.
Zobaczymy, czy da się pogadać z panem Vegą.
Are you saying this is my fault?
Więc to moja wina?
Uh, no, not at all.
Nie.
Maybe it is. Maybe I deserve this.
Może na to zasłużyłem.
Our primary concern is your wife's well-being.
Martwimy się o stan pańskiej żony.
What if I, what if I go back in there and talk to her?
Może wrócę i porozmawiam z nią.
No, that's exactly what she wants.
Ona właśnie tego chce.
Whoever or whatever is in control right now wants you dead.
Cokolwiek ją kontroluje, chce pańskiej śmierci. A jeśli podejmę to ryzyko,
Maybe I'm willing to take that risk.
Mister Vega, there's no way I can allow you to go back in there.
nie pozwolę panu tam wejść.
Excuse me.
Przepraszam.
Missus Vega appears to be gaining strength.
Pani Vega odzyskuje siły.
The sedative must be having less and less of an effect.
Środek ma coraz słabsze działanie.
She says we have exactly half an hour to deliver her husband to her or she'll destroy a whole city block.
Dała nam pół godziny na przyprowadzenie jej męża albo rozwali cały kwartał.
I think you better start evacuation.
Chyba trzeba zacząć ewakuację.
Did she say how she'd do it?
Powiedziała, jak to zrobi?
Well, no, but she's resting up right now, gaining strength.
Nie, ale zbiera siły. Ogląda telewizję.
She's just sitting there watching the T V.
I'll get back to you.
Odezwę się.
If there is even a piece of my wife left in there, I have to try and reach her.
Jeśli jest w niej jeszcze choćby cząstka mojej żony, spróbuję do niej przemówić.
I mean, one way or another, I'm a part of this.
Jestem współwinny sytuacji.
We patched directly into the building's cable.
Wpięliśmy się do kabla w budynku.
We're ready to go when you are.
I've taken it through as quickly as I can, given the time, circumstances.
Jeśli jesteś gotowy, zaczynajmy. Przygotowałem go tak szybko, jak to możliwe w tych warunkach.
Paxton, this is Doyle. Where is she now?
Tu Doyle, gdzie ona jest?
Hasn't moved.
Siedzi na fotelu i ogląda telewizję, ale obawiam się, że to cisza przed burzą.
She's still staring at the T V. The feeling this is the lull before the storm.
Okay, we're ready.
Jesteśmy gotowi.
Go ahead.
Olivia.
Olivio?
Olivia, can, can you hear me?
Słyszysz mnie? Nie o to mi chodziło.
Okay, she sees him.
Widzi go.
If you're in there, if you can hear me,
Jeśli tam jesteś i mnie słyszysz, wybacz mi.
I'm sorry. I'm sorry for everything.
Sukinsyn. Przepraszam za wszystko.
Come back to me.
Wróć do mnie. Wszystko może być dobrze.
Things can be the way they were. Remember?
He's doing very well.
Jest niezły.
Yeah, I almost believe him.
Prawie mu wierzę.
We were so much in love then, weren't we?
Byliśmy wtedy tacy zakochani.
Look, I know things, I know things have been
Wiem, że zrobiłem wiele złego, ale wszystko może się zmienić.
but they can change. I can change.
Ja się zmienię.
Please,
Proszę, wróć do mnie.
come back to me. Whatever it is that's, that's happening to you, whatever it is you feel that you have to do, fight.
Cokolwiek się z tobą stało, to działa. Cokolwiek cię do tego zmusza, walcz z tym.
Fight.
Możesz to skończyć i znów będziemy razem.
You can stop this and we can be together again. Please.
Proszę.
Please, come back.
Back to me. I, I want this to stop. I want things to be the way they were when we, when we were first together.
Chcę, żeby to się skończyło i żeby wszystko było tak jak na początku.
In love.
Kocham cię.
I love you. Please, come back to me.
Proszę, wróć do mnie. Idź do diabła. Zerwij połączenie. Pociągnij kabel.
Mister Vega!
Panie Vega.